Cześć, tu MatBabeczka. Robię dla Ciebie zadania z matmy. Jeśli pomagają Ci one w nauce i chcesz ich więcej, polub filmy, skomentuj je i subskrybuj mój kanał. Cześć, mamy tutaj udowodnić tożsamość trygonometryczną i zaczynamy sobie od lewej strony. Wymnożymy te nawiasy przez siebie i widzicie, tutaj jest wzór skróconego mnożenia a plus b razy a minus b, czyli wynikiem będzie a kwadrat minus b kwadrat, czyli jeden odjąć cosinus kwadrat x. No i teraz korzystamy z trygonometrycznej jedynki, którą widzicie tutaj po prawej stronie w górnym rogu. Zamiast jedynki wpiszemy sobie sinus kwadrat x plus cosinus kwadrat x i jeszcze mamy w przykładzie odjąć cosinus kwadrat x. No i tutaj kosinusy nam się redukują i zostaje sinus kwadrat x. No i doszliśmy do tego, co mamy po prawej stronie, czyli już zostało to udowodnione. To teraz następny przykładzik. Tutaj mamy cosinus x sinus kwadrat x plus cosinus do trzeciej x równa się cosinus x. No i teraz zróbmy tak, że wyciągniemy sobie przed nawias tutaj z tej lewej strony cosinus x. I zobaczcie, co nam zostanie w środku. Będzie cosinus kwadrat x, sinus kwadrat x plus cosinus kwadrat x. No to, to wiadomo, że to jest trygonometryczna jedynka, czyli w nawiasie mamy jeden. Czyli to jest cosinus x razy jeden, czyli cosinus x. To znaczy, że mamy tutaj prawą stronę. Tu zapiszę, że to się równa jeden. W przykładzie C, zobaczcie, chyba wygląda na to, że łatwiej będzie nam zacząć od przekształcania prawej strony, czyli zacznijmy od sobie od prawej, podniesiemy do kwadratu, wzory skróconego mnożenia oczywiście trzeba wykorzystać, czyli to będzie sinus kwadrat x minus dwa razy sinus x cosinus x, dodać cosinus kwadrat x. No i teraz zobaczcie, sinus kwadrat x dodać cosinus kwadrat x to jest jeden, czyli będzie z tego jeden odjąć dwa sinus x cosinus x. No i mamy tutaj lewą stronę, czyli już doszliśmy do, e, do udowodnienia. E, I następny przykład D. E, możemy sobie tutaj e, no, trochę to przekształcić. Może zróbmy tak, że mhm. spróbujemy z lewej strony sobie zamienić na cosinus tutaj, bo mamy po prawej stronie cosinus. Jak wiecie, trygonometryczna jedynka nam mówi, że sinus kwadrat x plus cosinus kwadrat x to się równa jeden, czyli jak wyprowadzimy sobie stąd sinus kwadrat x, no to mamy, że sinus kwadrat x równa się jeden odjąć cosinus kwadrat x i możemy to podstawić w miejsce sinusa kwadrat x, czyli to będzie dwa i w nawiasie jeden minus cosinus kwadrat x i odjąć jeden. No i teraz wymnóżmy to przed, yy, to będzie dwa, odjąć dwa cosinusy kwadrat x i odjąć jeden. No i teraz dwa odjąć jeden to jest jeden, mamy jeden minus dwa cosinusy kwadrat x, no i to równa się prawej stronie, a, a tu jeszcze lewa strona równa się. Czyli, bo tangens to sinus przez cosinus, widzicie z prawej strony, czyli to mamy do kwadratu podniesione.
i razy cosinus kwadrat x. Z przykładu cosinus i kwadrat nam się skrócą. I teraz mamy, zostaje nam cosinus kwadrat x plus sinus kwadrat x, czyli wiemy, że to jest jedynka trygonometryczna i doszliśmy do tego, co mamy po prawej stronie. A teraz następny przykładzik. Znowu mamy tu tangens, zamienimy sobie to na sinus przez cosinus. Zacznijmy tutaj, lewa strona. Cosinus x zostawiam, dodać sinus kwadrat x przez cosinus kwadrat x razy cosinus x i to się równa. Tu nam się skraca jeden cosinus. Tutaj mamy cosinus, a tu do kwadratu było, więc tę dwójeczkę skreślam. I w związku z tym mamy sinus kwadrat x przez cosinus x. Dodajmy sobie te dwa elementy, czyli doprowadzimy najpierw do wspólnego mianownika, którym będzie cosinus x. To żeby zrobić z tego cosinusa x, no, dać mu mianownik, no musimy wymnożyć to przez cosinus x górę też, czyli to jest rozszerzenie ułamka, czyli tutaj mamy cosinus kwadrat x przez cosinus x, no to wychodzi nam cosinus x. Dodać e, oczywiście to, co było, sinus kwadrat x przez cosinus x. No i teraz wrzucamy na jedną kreskę cosinus kwadrat x dodać sinus kwadrat x przez cosinus x. No i widzimy, że na górze mamy trygonometryczną jedynkę, czyli to będzie jeden przez cosinus x i doszliśmy do strony prawej. Podobało Ci się? Jeśli Ci pomogłam i chcesz, bym dalej to robiła, polub filmy, skomentuj je i subskrybuj mój kanał. Jeśli coś Ci sprawia trudność, napisz w komentarzu. Staram się odpowiedzieć na każde pytanie i wyjaśnić każdą wątpliwość.